Witam serdecznie Ciebie, Skorpionie, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwona się kłania. To czytanie dla Ciebie na czas tygodnia od 19 do 25 maja 2025 roku. Sprawdzimy sobie Twoją energię, mój drogi, na ten czas. No. Wszystko, co się święci. Cóż jeszcze? Niekończąca się opowieść. Oj, oj, coś trwa za długo. Zrób porządek. Krótki przekaz, <laughs> słuchajcie, naprawdę. Zrób porządek z sytuacją, która już za długo się wlecze. Wygląda na to, że ktoś ci mąci w głowie, ktoś coś obiecuje, obiecuje gruszki na wierzbie tak zwane, zwodzi cię. Już masz tego dosyć. Za długo coś trwa. I tutaj karty namawiają, byś zrobił, Skorpionie, porządek w swoim życiu, w swojej głowie, w swoim domu, w swoim pokoju. <laughs> Oczyść swoją energię. Tak bym to widziała, słuchajcie. Cóż chcą powiedzieć karty opiekuńcze dla Skorpiona na to, co tutaj się pokazało. Aha. No. Jeszcze coś. Zaraz Wam wszystko przeczytam. Dobra. Pierwsza z kart to niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Masz prawo zmienić zdanie, masz prawo posprzątać, powiedzieć dosyć, jestem za długo zwodzona czy zwodzony. Miałeś czy miałaś wystarczająco dużo czasu, by naprawić tą sytuację. <clears throat> Na przykład, nie? A jaki ty jesteś i o co pytasz, o jaką sytuację pytasz, to już naprawdę Nie wnikam. Będziesz wiedział, Skorpionie, o co chodzi. Świadomość. Karta świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Czyli w tym tygodniu, myślę. Oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Masz prawo zmienić zdanie. I dalej. Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Wiesz, tu głównie chodzi o to, by być wdzięcznym osobie, nawet która cię zwodzi, która cię wkurza. A wiesz, za co bądź wdzięczna, czy bądź wdzięczny za to, że dzięki tej sytuacji stałeś się, Skorpionie, silniejszy. Wiesz, jak postępować teraz w podobnych sytuacjach w przyszłości. To jest twoja lekcja. Dzięki tej osobie tą lekcję zdałeś. Tak bym to widziała i dlatego warto być wdzięcznym nawet za to, co cię wkurzało do tej pory. Wyrażaj swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Zrób to dla siebie po prostu. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. No pięknie. I teraz zobaczmy, cóż tutaj tarot będzie chciał powiedzieć Skorpionom. Jaka historia się nam tutaj pokaże na ten tydzień. Okej. Wiesz, co tutaj jest pokazane? Byś odszedł, Skorpionie, od sytuacji, od kogoś, z kim się kłócisz. Od tych nieporozumień albo od tego natłoku myśli związanych z daną sytuacją. Myślę, że warto pomyśleć o sobie i ty pomyślisz o sobie. Tutaj jest karta mówiąca o przyjemnościach, o tym, że mam zgromadzone środki finansowe i teraz wyjeżdżam, bawię się.
A tak naprawdę od Ciebie będzie zależało, co zrobisz w tej sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Biała karta mówi, że coś się zadziewa, coś jest w kreacji teraz i do Ciebie należą decyzje. Tutaj nie ma żadnych podpowiedzi. Bo jeden skorpion zrobi jedno, drugi skorpion coś innego i wszystko będzie dobre dla Was, dla Ciebie, skorpionie. No dobra, patrzymy w takim razie, cóż w miłości, w pracy będzie się działo u Ciebie. Podczas tego tygodnia miłość i praca. Oczywiście będą odpowiedzi aniołków. Jeżeli jeszcze nie masz pytania do nich, to zapraszam, byś teraz sobie takie pytania ułożył. Skorpionie. Skorpion na tydzień od 19 do 25. Tak, jasne, no i znowu podłoga. Królowa mieczy. No ale dobra, cóż dalej? Miłość, praca na ten tydzień u Skorpiona. Miłość i praca. Miłość i praca. Miłość i rada na tą sytuację. Praca i rada na tą sytuację. Mamy siódemkę buław. Jeśli chodzi o miłość. Kurczę, tutaj to <laughs> ty się tutaj bronisz, Skorpionie. Możliwe, że tutaj się kłócisz w związku. Nie potraficie dojść do porozumienia z partnerem czy partnerką. A może jest wszystko ok, ale ty się bronisz przed ludźmi z zewnątrz. Może teściową, być może przyjaciółką nachalną, czy przyjacielem pseudo, więc patrzymy, przed czym ty się tak bronisz.
Skorpionie, ktoś przychodzi do ciebie z propozycją. Totalnie nie spodziewałeś się tego. Jesteś tutaj w królu kielichów. Możliwe, że wyjazdu, może partner czy partnerka proponuje ci wyjazd. <laughs> A co z tym zrobisz? No nie wiem. W każdym razie coś się tutaj nowego zadziewa. Jakaś sytuacja karmiczna. U części z Was możesz poznać kogoś nowego. Po prostu podczas wyjazdu służbowego, a może wyjazdu z rodziną, a może pójść w trakcie zakupów gdzieś w sklepie. Naprawdę ktoś ci spadnie z nieba. <laughs> I możesz przed tym się bronić, na przykład. Także bierzcie to, co z wami rezonuje. I jaka jest rada? Czwórka mieczy. Warto wyjechać, warto odpocząć. Zresetować siły. Kurczę. <clears throat> Królowa denarów. Wiara i diabeł. Odpocznij od partnerki, odpocznij od partnera, od sytuacji toksycznej w związku. Kurczę. Dobra, patrzymy, co chcą aniołki powiedzieć. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, tak? Ja ściągam najsilniejszą energię, że tak powiem. Jedynie czytania prywatne mogą coś więcej wnieść no, w to, co chcesz wiedzieć, tak? Mogą być bezpośrednie odpowiedzi dotyczące bezpośrednio Ciebie, więc warto takie czytania zamawiać. A cóż my tu mamy? Wiecie, jaka karta mi wyskoczyła na miłość? Romans. Sprawdźmy jeszcze.
Poproś innych o wsparcie. I co? Klarowna komunikacja. Poproś innych o wsparcie. Ciekawe. Przestraszysz się tej sytuacji? <laughs> Ojej. Dobra, patrzymy dalej. Cóż tutaj w pracy? Dziesiątka mieczy. Czyli odchodzisz od pracy, której już gorzej być nie może. Koniec. To jest mała śmierć, arkan. No małych, tak. I co? I mój drogi Skorpionie, część z Was pójdzie na emeryturę. I w końcu poczucie wolności, poczucie szczęścia, radości. <laughs> Tylko nie wiem, czy ty się będziesz no, dobrze czuł z tą wolnością nagle, no ale dobra. Część z Was zmienia pracę, zmienia szkołę. Dziesiątka mieczy. Proszę. Odchodzisz od sytuacji, która ci nie służy. Będziesz podpisywać umowę, nową umowę i tu ta umowa otwiera nowe możliwości u ciebie, Skorpionie. Tylko warto zobaczyć to, co jest napisane, tak? Bo księżyc to tajemnica. Księżyc to jakieś tutaj prawne kruczki, które mogą kiedyś ci zaszkodzić, więc warto taką umowę dobrze przeczytać. Najlepiej z prawnikiem. Jaka jest rada? Czwórka buław. Doceniaj to, co masz. Ludzi wokół ciebie. Myślę, że tutaj jest ważna rozmowa. Ważne negocjacje, które spowodują, że przestaniesz czuć się jak w więzieniu, w jakiejś klatce. Obronisz się przed tym poczuciem klatki, jakiegoś czegoś, czego nie chciałeś w swoim życiu zawodowym, a tak się czułeś.
Możliwe, że chodzi o inwestycje pieniędzy, możliwe, że o nową pracę, uzgodnienie nowych warunków pracy. Warto zaprosić przyjaciół, znajomych, by oblać ten sukces na przykład, nie? Zawodowy. <laughs> No dobra, a cóż chcą powiedzieć aniołki w tym temacie? Masz już pytanie ułożone. Na pewno, więc sprawdźmy, co tutaj się pokaże. Nie ma powodu do zmartwień. Mało prawdopodobne, czyli ta sytuacja rozwinie się w zupełnie inny sposób, niż Ci się wydaje, Skorpionie. Dobrze, to wszystko z mojej strony, kochani. Ślicznie dziękuję za uwagę. Życzę Ci cudownego tygodnia i do następnego razu. Pa!